Drogi Tom, ta wiadomość to moja ostatnia nadzieja. Nikomu nie mów ani słowa, a już zwłaszcza Richardowi. Odszukaj szkatułkę. Znajdź numer 13.
100 lat tu nikogo nie było.
Halo! Na pomoc! Ktoś mnie chyba słyszy! Co jest?
Anna, Liv? Gdzie one się podziały? Goście się nudzą, tylko taniec hula hop ich rozbawi.
Dobry wieczór, zaczynamy.
Flo, tutaj Anna.
Anna?
Chciałabym cię prosić, żebyś włączył szafę grającą.
Anno, ale ona jest włączona.
Willst du diese Ferien Abenteuer? Das ist gar nicht schwer. Hast du Lust auf Strand und Lagerfeuer?
Tom Mateusz Weber.
Komm mit uns ans Meer.
Anna Maria Pawłowska.
Du hast Freunde da, die alles teilen, stehen hinter dir.
Liv Martyna Kowalik. Flo Michał Podsiadło. Wiktoria Aleksandra Domańska.
Es gibt keine Chance, dich zu langweilen hinter dieser Tür.
Jack Stefan Pawłowski. Ryszard Sławomir Pacek, Ruth Anna Sroka-Hryń, Leny Michał Piela.
Hotel 13, check hier ein und du bist nie allein. Hotel 13, sei bereit für unsere Reise durch die Zeit. Hotel 13, check hier ein und du willst nie mehr gehen. Such mit uns das Zimmer und find raus, was ist geschehen. Check ein ins Hotel 13.
Hotel 13.
Co jest?
To już po nas. Szafa włączona.
Co? To dlaczego nie jedziemy w górę?
Ja mam dość. Wezmę pomoc. Ktoś nas musi stąd wypuścić.
Nikt nie może się dowiedzieć.
I dlatego zadzwonię do kogoś, kto nic nie wie. Zostaw mnie, słyszysz? Zostaw mnie, no puszczaj!
Ale czekaj.
Tom!
Nie, nie możesz.
Mówię do ciebie. Nie będę tu stała i czekała jak ta sierota.
Oddaj mi ten telefon.
Właśnie, że zadzwonię, rozumiesz?
Liv, puszczaj.
Zostaw!
Liv, nie możesz dzwonić.
Puszczaj mnie. Zostaw, słyszysz? Tom? Właśnie, że zadzwonię. Dasz mi na chwilę klucz? Halo? Prosimy o pomoc. Co? Nie, nie mam pojęcia, która jest godzina, a jedyny zegar, który mamy, idzie do tyłu. Halo? Rozłączyło się.
Słyszałem głos Liv gdzieś z korytarza.
Co?
Wołała głośno. Nie wiem skąd. Nie było jej w pokoju ani w korytarzu.
Czy to możliwe? Nie. Z całą pewnością nie.
Czy co możliwe?
Chodź, chcę wiedzieć, gdzie to było szybko.
Gdzie są Tom, Liv i Anna? Wynoszę już drugą serwetkę do śmieci.
No właśnie widzę.
A gdzie to państwo byli? Dobrze się bawiliście?
Tak. <laughs> I pan też, jak widzę, to fajny pomysł z tą hawajską imprezą. A myśmy cały czas trenowały jak szalone i jesteśmy gotowe do występu przed publicznością. <laughs> Ale właśnie, gdzie się wszyscy podzieli? Poszli sobie. A co powiecie na pokaz specjalny?
Dosyć. Chcę wiedzieć, gdzie byliście.
Przestań, Jack. Gdzie byliście?
Na korytarzu.
W łazience. Pani Hennings. Bo poprosiła nas o pomoc.
Tak więc korytarzem poszliśmy do jej pokoju.
Tak, bo sztuczna szczęka pani Hennings wypadła ze szklanki i wpadła pod łóżko, a ja w tym kostiumie nie mogłam się ruszyć, więc oczywiście wzywałam pomocy.
A wy dwoje?
My w łazience.
Tak, bo tę szklankę trzeba było znów napełnić wodą.
Tak. Wiktoria, Flo, wy już możecie iść spać. Tom, Anna i Liv was zastąpią i wyszorują podłogę na wysoki połysk. <laughs>
Ale chyba nie żadną szczoteczką.
Nie, czy ktoś mówi o szczoteczce do zębów? Ja wolę patyczki do uszu.
Kłamią jak najęci. Czemu z nich nie wyciągniesz, co naprawdę robili?
Daj spokój, Jack. Na wszystko przyjdzie czas.
Ja już pleców nie czuję. O.
Ja mam to samo. Nogi mi okropnie zdrętwiały. Tom! Nareszcie! Teraz ty się weź do pracy.
No, ja mam coś lepszego. Nie chcę sobie nadwyrężać pleców.
Doskonałe.
Numer 1, numer 2. Dobra. Anno, łap.
Złapałam! Mam ją, mam ją!
Ej, Liv, nie oszukuj.
Gol! Ole, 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 Wygrała Liv!
Bawicie się zawsze, kiedy mnie nie ma. To znaczy, musicie tak hałasować, kiedy jestem już w łóżku? Już zasypiałam.
Okej. Jeszcze coś?
Jak to się stało?
Sama nie wiem, ja tylko przejęłam piłkę i trafiłam prosto w cel.
Liv. Znaczy, pokój 13 pokazuje się wtedy, gdy szafa jest podłączona do tego kontaktu, tak?
Nie, z żadnym innym nie działa. To musi mieć coś wspólnego z gniazdkiem.
Wiesz, to gniazdko wygląda tak jak to, do którego raz chciałam podłączyć suszarkę. <laughs> To długa historia. Rada dla wszystkich. Nie podłączać trzech suszarek do jednego gniazdka naraz.
Wystarczy sprawdzić, czy przewód nie prowadzi do innego kontaktu.
A jak go znaleźć?
Dlaczego nie przyjdziesz na śniadanie? Ciepłe kakao. Własnej roboty.
Mam alergię na ciepłe kakao.
Okej. Czemu siedzisz sama w pokoju?
Nie potrzeba mi nikogo. Dobrze mi tak.
Ja wiem, żebym się czuła samotna.
Nie obchodzi mnie, co robią inni. Liv, Tom i Anna. I te ich głupie miotły. Dlaczego nie zaproszą mnie, żebym się przyłączyła?
O, może dlatego, że ty jesteś na wszystko uczulona.
Wcale nie jestem. No, może trochę jestem.
A po co czekać, aż cię zaproszą? Sama coś zaproponuj. Albo jeszcze lepiej. Ty dla nich zrób coś miłego. Kakao? Tak jak co roku odbędzie się konkurs wiedzy o hotelu.
O, super quiz!
Kto ułoży pytania?
Ja. To mi da przewagę. Zwycięzcą i zdobywcą 50 miliardów euro jest?
Z całą pewnością nie Floppy. Kto układa pytania, nie startuje.
To nie. Ja nie chcę.
Na mnie nie patrzcie. Ja chcę brać udział.
Ja też.
Leny?
Nie ma mowy.
Ja je ułożę i obiecuję wam, że natychmiast o wszystkich zapomnę. Mogę startować, bo jestem świetna w zapominaniu. Co ja powiedziałam?
No dobrze. Nie będzie quizu.
Jeśli chcecie, to ja je ułożę. No co? Wtedy chociaż ten quiz będzie na poziomie.
Czemu nie? Ja nie mam nic przeciw temu.
Ja się zgadzam.
Jasne.
I co wy na to? Nasza królowa alergii nagle postanowiła coś zrobić.
Może będzie dobra. Kto wie?
Tak, kto wie. Wybierajcie. A oto i możliwości. A. Ja, B. Ty, C. Flo albo D.
Tom. Ale Tom wolałby iść raczej sprawdzić to gniazdko elektryczne. To jest klucz do pokoju 13.
Zdaje mi się, czy rozmawiacie o pokoju 13.
O trzynastce? Zna pan jakiś hotel, w którym jest pokój z tym numerem? Ta liczba przynosi pecha. Wszyscy to wiedzą.
Wyraźnie słyszałem słowo 13.
No jasne. O tym właśnie mówił Tom. <laughs> Ja ciągle to robię i wy dwaj, i każdy z personelu. Hotel 13 jest w końcu naszym domem, prawda?
Słyszałem także wyraźnie słowo pokój.
A to dlatego, że ja... Znaczy się pan...
Powiedział Sokół. Tak powiedział. To brzmi prawie jak pokój.
Tak, bo jest taki film, który nosi tytuł Sokół 13 i o nim właśnie mówił Tom.
Czy wy nie macie dzisiaj nic do roboty? Chodź, Jack.
Myślicie, że on wie coś o trzynastce?
Słyszałeś, żeby Tom mówił o pokoju numer 13?
Przecież go nie ma.
Minęło już 15 lat, odkąd słyszałem słowa pokój numer 13.
15 lat? O czym ty mówisz?
Mam propozycję. Bardzo ważną propozycję. Jack, Toma i jego przyjaciół trzeba mieć na oku. Chcę, żebyś ich obserwował, słuchał ich rozmów. Muszę wiedzieć, co oni wiedzą. Jeśli zdobędziesz dla mnie jakieś nowe informacje, to uczynię cię szefem personelu.
Zgoda. Co dokładnie chciałbyś wiedzieć?
Dobrze. To już i tak najwyższy czas, żebyś się dowiedział prawdy.
Prawdy? Co to takiego?